Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj e, przychodzę oczywiście z kolejną częścią naszego maratonu zdrapkowego urodzinowego. Mamy czwarty odcinek, także mam tutaj czwóreczki. Miałem tutaj jedną czwórkę, jeśli chodzi o zdrapkę Cash, e, i drugą z kolei czwórkę, jeśli chodzi o Bingo Hollywood. Także mamy tutaj dzisiaj dwie czwóreczki. Koszt oczywiście osiemnaście euro dzisiejszego drapingu i mam nadzieję, że dzisiaj będzie jakaś tutaj fajna wygrana. Trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie łapeczki, subskrypcje, będzie mi bardzo miło gościć nowych subskrybentów na moim kanale i zabieramy się za nasz draping. Także drapiemy nasze liczby. Tutaj dla przypomnienia powiem oczywiście, że szukamy naszych liczb oraz takiej piąteczki urodzinowej, żeby ewentualnie wygraną, jaką znajdziemy, pomnożyć razy pięć. I tutaj mamy takie liczby jak dziewiętnaście, jedenaście, szesnaście, siedemnaście i dwadzieścia dziewięć. Także zobaczymy, czy czwóreczka okaże się szczęśliwa. Troszeczkę nie jestem przekonany do czwórek, no ale zobaczymy, może z tym dzisiejszym odcinkiem zmienię zdanie, jeśli chodzi o czwóreczki. Na początek mamy tak trzydzieści osiem, czternaście, no tutaj za dużo zdrapałem, dziewiąteczka, dwójeczka, także wszystko daleko. No i tutaj mamy teraz oboka. Liczba dwadzieścia osiem, kolejny rządek daje nam liczbę dwadzieścia jeden, osiemnaście, tutaj bardzo blisko, mamy siedemnaście, dziewiętnaście i jedyneczka, siódemka, no szkoda, że nie siedemnastka i jeszcze mamy dwudziestkę tuż obok, także pół na pół. Mamy tutaj niestety oboki, ale w sumie liczby, które są również daleko, także w kolejnym rządku mamy trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, niestety nic tutaj nie mamy na trzydzieści, trzydzieści dwa, kolejna liczba i dwadzieścia cztery, także ten rządek również pusty. Zobaczmy dalej. Teraz mamy tak dwadzieścia sześć, dziesiąteczka blisko, sześć. No tutaj brakuje nam jeszcze jedynki, byłoby szesnaście. Kolejna liczba dwadzieścia dwa i trzydzieści, dzień moich urodzin. No niestety tutaj było pięćdziesiąt euro, ale mamy tutaj dwadzieścia dziewięć, także tej liczby nie szukaliśmy. Zobaczmy kolejny rządek. Mamy tutaj trzydzieści jeden, dwanaście tuż obok, trzynaście nie ma, piętnaście blisko i trójeczki nie ma. Także niestety no ta zdrapka dzisiaj również przegrana, także no szkoda, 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 szkoda. Fajnie się zaczą-, zaczął ten maratonik, a tutaj troszeczkę się nam coś psuje. No ale nic, mamy dzisiaj jeszcze zdrapkę bingo numer czwarty, także może, może ta zdrapka nam przyniesie jakąś wygraną w końcu, bo jeszcze, jeszcze nic nie udało nam się tutaj trafić. E, także zaczynamy. Tutaj mamy tak trzydzieści dziewięć. A myślałem, że to jest jedynka, to by była już wygrana w postaci zwrotu, ale mamy siódemkę, także tutaj gramy o piętnaście euro. Kolejna liczba trzydzieści siedem. Dobra, drapiemy dalej. Tutaj mamy teraz czterdzieści trzy, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt dwa. Teraz mamy czternaście, może będę tutaj tak drapał. O dwanaście, takie niższe liczby jakoś bardziej mi wierzę. pięćdziesiąt trzy, jedna z wyższych liczb. czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa. Drapiemy dalej i tutaj mamy ósemkę, także co, może te piętnaście euro jak najbardziej by nam się tutaj dzisiaj przydało. Teraz mamy piętnastkę, o dwadzieścia pięć też jak najbardziej. dwadzieścia cztery. Zdrapka bingo też lubi często zaskakiwać. Tutaj mamy trzynaście, także brakuje nam tylko jeszcze jedenastki. O, blisko, daj nam dziesiątkę. Także co, może jeszcze dziewiątka się trafi. Teraz mamy pięćdziesiąt pięć, także no, dają nam z powrotem wysokie liczby. I czterdzieści jeden w tym rządku. I mamy jeszcze ten ostatni rządek. Zobaczmy, mamy tak trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, trzy, no albo ta piątka już. Dajcie cokolwiek. czterdzieści, no tutaj gramy o dwadzieścia pięć tysięcy i ostatnia liczba osiemnaście, która nam tutaj nic nie daje, także no niestety w dalszym ciągu bingo tutaj protestuje, nie chce dać wygranej, także niestety kolejny taki smutny odcinek, no ale mam nadzieję, że to już ostatni, że kolejne odcinki będą nam przynosić super wygrane. Trzymajcie mocno kciuki za kolejne odcinki. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Dzisiaj niestety na minus osiemnaście euro. Cóż zrobić? Eee, mogę mieć tylko nadzieję, że kolejne odcinki przyniosą Wam coś właśnie fajnego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. E, oczywiście zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem. W ten sposób będę wiedział, że, że Wam się podobało. I oczywiście w ramach takiego pocieszenia dzisiaj. E, także zobaczymy. Kolejny odcinek myślę, że będzie w, w czwartek, jeżeli dam radę nagrać. E, także zobaczymy. Może w czwartek zdrapki nam dopiszą. Dziękuję Wam raz jeszcze za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa.